Cześć widzowie!
Witam, witam.
Jesteśmy dzisiaj z kuzynkiem. Piszcie też w komentarzach, czy chcecie taką serię z kuzynkiem, no. Mam nadzieję, że tamten odcinek był śmieszny. Też nagry- będziemy nagrywać odcinki. Dobra, a my gramy. Subskrybujcie kanał, zanim kuzyn nie kliknie gotowy.
Coś za...
I mam, mam nadzieję, że zostawiliście subskrypcję i łapkę w górę oraz komentarz jakiś może. Więc, a my zaczynamy. Mam nadzieję, że może będzie śmieszne, może nie.
A może przegramy?
Lecimy. W tamtym odcinku już zapoznaliśmy kuzynka, więc teraz mam nadzieję, że to łatwo wygramy. Wtedy nagrywaliśmy w Roblox, będziemy nagrywać w co chcecie. Co chcecie. Na, na przykład będziecie chcieli, nie wiem, yy, co można. No nie wiem, w co będziecie chcieli. Ojeju, przez przypadek wyrzuciłem. Huj! Ratuj. Kuzynek coś nie w sosie, bo się nie odzywa.
No bo jak ty ciągle gadasz, to jak mam odzywać się?
Nie wiem. Pomóż, tu Edgar jest. Przecież my to wygrywamy. Ty...
Widzowie. A.
Pomóż, pomóż, pomóż!
I napiszcie, w co chcielibyście, żebyśmy nagrali.
No.
Czy jakiś tycon w Roblox?
Na razie odcinki z kuzynkiem będą y, do piątku, a potem to może będę sam nagrywał. Chyba że znowuż nie wiem, czemu będzie przerwa, bo są wakacje. W sumie życzymy miłych wakacji, zapomniałem dodać w tamtym odcinku.
No.
Miłych wakacji życzę.
O, sorry, nie, nie uleczyłem cię.
No i oglądajcie. Najlepiej, żebyście subskrybowali kanał.
<laughs> Jak ja, jak ja głupi jestem.
Subskrybujcie kanał. No i nic więcej nie mam do powiedzenia, chyba że kuzynek coś ma.
No, mam, mam.
No.
Dodajcie mnie zna- do znajomych.
<laughs> No.
<clears throat> Bo, bo dopiero co skasowałem Robla i na nowo zainstalowałem, więc mam mało znajomych, więc proszę, żeby ktoś mnie dodał.
Dobra.
W Roblox.
No, będziemy nagrywać.
W Roblox.
A!
Mam na imię Arturek Baw siedem.
Dobra, <laughs> po co ty to mówisz?
O nie.
No, ostatnia strefa!
Przegramy to jeszcze.
Patrz, patrz! Jestem na tej strefie.
Mam cię chronić? Będę cię, będę cię chronił.
Ajajajajaj, pięć procent. No i widzowie, oglądajcie, może będzie śmiesznie.
No, będzie śmiesznie, jak przegramy. No pięć procent!
Hmm.
pięć sekund.
No nie!
Szybko. Muszę ich zamordować.
Nie!
Mordujemy.
Nie! Nie!
Mordujemy ich. Mordujemy ich.
No!
Nie wiem. Nie. Nie wierzę. Walka z robotami, dawaj.
Nie, no weź, ja mam, ja mam misję. Dobra, niech ci będzie. Będziemy grali jako nuby.
Nie, ja nie. O, ja chcę Shelly. O. I am Shelly. Będzie śmieszne może. Ten ma, ten piłeczką sobie gra.
<laughs> No, w nogę będziemy grali.
No to co mnie wzięli za dymę? Dobra, ja idę na zwiady.
No to bo chciałeś tego. Potem w nogę gramy. Bo ja, to, ja tak pięknie wyglądam.
Dobra. Ja idę na zwiady.
Ja tak pięknie wyglądam tą piłeczką.
No weź ktoś pilnuj, zaraz wszyscy pójdą mi. Na szota mam te roboty, fajnie.
Dobra, wypad, chłopie.
Kto?
No ten typ, no patrz. On się boi jednego, jednej tej. Ty jakiś polazłeś.
No bo ja wiesz, że ja będę więcej...
No patrz, ile tu ludzi jest.
A roboty cię widzą na jak jesteś w krzakach? Chyba tak.
Nie.
Nie?
Nie.
Niektóre cię widzą. Chyba.
Danie zes.
<laughs> No, niektóre cię widzą.
No może. Jak są w niebie? Pewnie tak.
No to. Nie widzą cię chyba jakieś, nie pamiętam.
No nie. No nie, no on się boi typa, serią
Widzą cię. No dawaj.
piłeczką gramy.
Lecimy na bossa.
Nie ma bossa.
Coś mówiłeś?
<laughs> No chłopie, czemu on ich nie wali?
No bo ja załatwiam bossa.
No i ratuj mnie, ten nubek tu gra. No on nic nie robi, no patrz, przegramy to.
O kurde, pomóż. Ja z bossem.
Czemu ja ciebie nie mogę oglądać? Pana to, ja mu mogę slowma dać. I slowma mu dajemy.
No ja też. Ale wiesz, że ja z ultem mogę mu dać slowma, dlatego że ja mam star power. No nie, czemu ten gość nie chroni?
No to ty idź chronić. Ten boss ma wyczerpany.
Ale ja... Nie, przegraliśmy to.
No to wszystko wina tego typa.
No kurde, nie! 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 Trzy tysiące! Nie!
Nie. No to wszystko w górze. Ja, ja nie gram z takimi nubami, no.
Wychodzimy. Jeszcze raz.
No.
Nie, ja nie chcę być...
Nie! Proszę! No, dziękuję.
Nice!
Mieliśmy w zadymy grać.
Czemu?
Bo ja tak mówię.
Dobra, no to dawaj zadymę.
No gotowy jestem. Zmieniam już ten, zmieniłem. Zmieniłem, zmieniłem.
Dobra, dobra, wiem, że knockout. Mnie nie oszuka, synku.
Synku.
Uważaj lepiej. Lecimy! Ja sobie robię zielone.
Bam. Dostał, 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 dostał. Dostał. A ja zapominam, że to jest knockout i ja mogę nawet zginąć, tak sobie myślę.
Na to. Mielone, mielone, robię sobie mielone, bawię się łańcuchami.
<laughs> Cudo. No nie ga.
Nice, nice, widzowie, subskrybujcie to, co ja zrobiłem.
Subskrybujcie, tak jak...
No właśnie, tyle H P i dwóch typów pokonać, ja w to nie wierzę.
Patrz to! Ośmiu bit jest najlepszy.
O, przepraszam za te emocje, przepraszam, normalnie takie emocje.
O! No kurde, denerwuje mnie ta Ewa. Dobrze, dostaje na dziurę.
Dobra, ginie.
Dawaj, niech dostanie na dziurę. <laughs>
No szlak. Widzicie, jaki ja noob jestem.
Ojej. Zabiłem ją. Nie, aż pokręciłem główką.
Graj, graj ponownie.
Grom jest.
No, grom, grom już się boję.
Chcecie?
Nie, no bo
No piszcie w komentarzach, widzowie, z czego chcecie. No bo tak...
nie wiemy, co nagrywać.
No właśnie, czy Robloxa, czy Brawl Stars, czy... Nie wiem w sumie, co nagrywać razem z kuzynkiem.
Czy jakiś...
O! Bonnie!
Nice!
Bonnie! Pomóż! Nie wyeliminujesz Sandy, a Bonnie nie wyeliminuje.
<laughs> Ta, nie umiem.
Język mi się plącze. Ale ja, ale ja, ale ja wyeliminowałem tą, e, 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 co to miało być?
Mm. Ci nie mieli.
Bonnie.
No i patrz na to.
O kurde, Bonnie! Skacze na mnie, pomóż! czterysta szesnaście H P.
No mówię, subskrybować normalnie.
No. A ja, ja nie wiem, widzowie, czemu... Ja nie wiem, widzowie, czemu my tak robimy, że jak nie, nie nagrywamy odcinka, to jesteśmy nubami. Bo pewnie wy nam dodajecie otuchy i dlatego, co nie, widzowie?
No widzowie, jestem nubem.
Nie, jesteśmy prosami na odcinku, bo widzowie dodają nam otuchy.
<laughs>
Wygrałem! Jako jedyny!
Ale ja pokonałam, widzicie, jestem gwiazdą gry.
No dawaj.
Boże, B. B, Bibi.
Przegraliśmy to.
B to Bibi.
No czemu poszłem w tamtą stronę, jak jestem na tej?
Hmm, też się zastanawiam. Patrz na to.
A szczerze, wiesz, kim bym zagrał?
Kim?
Coltem.
Ja, no Boże.
Ja nie wiem, czemu mam takie ochoty, nie. Bo, o kurde, każdy mnie ma na szota. Pomogłem ci. Strzeliłem w niego raz.
Tylko raz i co mi potem? No szlak, ja.
Nie!
Kamil! Pomszczę cię.
Kasolek, przepraszam bardzo. Od drugiego odcinka już zapominam. Zobaczymy, jak będzie trzeci, czwarty i piąty. Sześć odcinków będzie z kuzynkiem i potem zobaczymy. Co nie, Niko?
Niko, co nie?
No jasne, jasne, nie mów do mnie, Niko, jestem Nikodem. <laughs>
Mm. Dobra, ale jasne?
No jasne, jasne, jasne.
Let's go.
Eee, jestem smutny.
A weźcie zgi...
Jestem taki smutny, bo, bo, bo nie subskrybujecie kanału.
Dobra. No właśnie. Dobra, weźcie zgincie.
Mało subskrypcji jest.
O, właśnie o to chodzi, ja sam ich chcę pokonać.
No właśnie dlatego ja zginąłem. Dla ciebie.
Tak, no na pewno.
No, nie wierzysz kuzynowi?
Wierzę. Czekaj. No kurde, czaję się na tego typa i...
No ale ten typ nie chce zginąć.
Teraz go dobiję, pato. Ej, przejdź do tamtych krzaków? Nie, zauważa mnie. Patrz to. No chodź ty, chodź. Patrz.
A jak ich nie pokonasz? To dobrze, że zginąłem, czy źle?
Pa. No to źle. O kurde! Zdradził mnie! Chodź! Jestem prosem.
Ty nie masz gadżetu? Ja na tamtym koncie miałem, ale już nie mam konta.
Chodź! Chodź!
Mówię, że ich pokonasz, ale jesteś. Więcej nie ginę dla ciebie. Jak taki jest.
<laughs> A nie, a ja nie wierzę, że ty dla mnie zginąłeś.
No tak.
Ja myślę, że ty... A ja bym, widzowie, mówię, ja się nie mogłem ze śmiechu powstrzymać, bo ten, bo yy, yy, zjedliśmy bób i ten, yy, i yy, po odcinku wczoraj i sobie, i ja chciałem, poszłem po sól i sobie chciałem posolić yy, i mi się tak sypło i jak kuzyn to zjadł, było takie słone, jakbyście <laughs> widzieli jego minę ze śmiechu, nie mogłem się powstrzymać.
No, takie słone, normalnie mózg mi wy wyżerało.
<laughs> Ja nie, ale mi się tak przez przypadek sypło.
No, ja bym zginął przez ciebie. Taka sól.
No, no, tw- język mi się plącze. Ale fajnie, bo jest deszcz monet tutaj. Ale nie wiem czemu, widzowie, ale spać mi się chce nagle.
To wiesz ty co? To wiesz ty co, jak ci się język plącze, to mogę ci nożyczkami uciąć i się nie będzie plątał.
Ojeju. No weź.
A potem przyszyć na nowo.
Mhm. Musisz być to odpiąć go.
Szlak.
O, ja zawsze chciałem mieć tego skina do Crowa.
No ale wiesz, że on dziesięć, te, e, dziesięć koła tego kosztuje.
Yy, no, yy, różowych albo...
No.
Ale gemy też kosztuje. Bardzo dużo. Chyba z trzysta gemów kosztuje.
Nie wiem, czy mi się pojawiłem.
No, pomóż!
Nie. Pomóc.
Pomóż!
Chronię cię własnym ciałem.
Dobra, mamy wieżyczkę. Co ty robisz?
No ja chciałem przejść sobie. Nie można?
No ja się nie mogę leczyć. Jednego mniej masz.
Sorry.
Jednego mniej masz. Widzowie, to będzie trudny odcinek. Nie, śmieszny jest.
Szlak, jasny, ja jestem nubem. Tu.
Uciekaj! No super.
Nie chciałam uciec.
Tak, no, ale, ale fajną emotkę miał.
No dobra, sorry.
Patrz to.
Czemu ty się nie tepłeś?
Ja? Bo ja nie mam gadżetu.
No a ja miałem na tamtym koniec, czemu
No ja mam siódmą moc, czy tam ósmą, ale nie dropię. O, pomóż? Nie. Ale wiesz, że ja bym z Bonnie wygrał na blisko.
No Boże, ja umrę.
No on mów to do mnie, Bonnie i Kruk mnie atakuje. Kruk już przestał. Bonnie zaraz ulta użyje na mnie i będzie już po mnie. Hej! Hej! Jest!
Tylko jedno w głowie mam.
Zagrać z tobą rewanż, tak.
Hmm.
To ja! Aha, król Julian, tak.
Serio, pingwiny.
Pingwiny są najlepsze. No bo i żyją na... An- Ale pingwiny to tylko podziwiać, one żyją na Antarktyce. Tam jest minus ile tam? Z trzydzieści stopni, może więcej, może mniej, nie wiem. Yy, I ten. I on, i podziwiać, że one żyją. Pomóż! Na razie. Żegnam.
No weź, ja miałem głos. Ale gdybyś ten wieżyczki nie postawił, to byś umarł.
Ale... No. No.
Odszedł z tego świata.
O! Nareszcie, nareszcie. Mała skrzynka. I takie dropię coś.
To ma to. Patrz. Hmm. Mam kolejny
Dawaj. Dawaj w knockout.
spraye. Mam, mam trzy spraye, chłopie, już.
Dawaj. Gram, gram. Nie przełączaj po prostu. Nie wiem, czemu mi się tak klikł.
Czemu Byronem grasz?
Bo... Muszę cię leczyć! Proszę.
<gasps> Będę chory przez ciebie.
<laughs> Ja mam siódmą moc na nim. Masz?
Ja ósmą.
Nie, ginę! Ginę!
Lecz mnie.
To ty mnie lecz!
Koksów pięć.
A ty, a ty masz gadżet już na tym?
No. W sumie tam odbieram codziennie jeden prezent. I właśnie ten, ten skin kosztuje siedemdziesiąt pięć.
Aaa! A, czekaj! Muszę, te, muszę tego gościa uleczyć. A ja się czemu nie leczę? Uciekaj, ja cię muszę uleczyć. Nie, nie poświęcaj się.
Nie poświęcaj się, ta na pewno.
Ale wiesz, że jakby pan P ci nie, po, nie pomógł, to byś zginął łatwo.
No ale gdybym tego ulta nie puścił, to by mi nie pomógł. A gdyby mi nie pomógł, to bym zginął. A gdybym ja zginął, to bym nie, nie pokonał tego.
E, a skąd wiesz, jakby było?
A gdybym ja tego nie pokonał.
Pa! Zatruję go! Zatruję go! Nareszcie! Pomóż! Czekaj!
Ja chciałem cię ciałem ochronić.
Wasz lekarz zginął. Teraz nie macie lekarza. A w sumie to przegrajcie tam.
Mam to.
<laughs> Pa, zginiesz. Nie! Nie mogłeś strzelać?
No nie, bo ja strzału nie miałem.
Masz. Leczę was. Ale prawie mam ulta.
Gregory? Przecież mój kolega ma tak na imię.
O nie! O nie, sorry. Sorry. Dobra, ginie. Zatrutka! Najlepsza jest.
Chodź, leczę cię.
Szlak jasny.
Nie trafiłem cię.
Umrę! Szybko lecz mnie, lecz! Strzelaj we mnie, strzelaj!
No co ty taki? To ja chyba zginę zaraz. Pato! Pa! Byron jest najlepszy. Dlatego, że... Dy, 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 dy. Zabiłem. Byron jest najlepszy.
No. Dobra, ja wyjście tam.
Dlatego... No ja też.
Dobra, czy coś dropnę? Nie, nic nie dropnę, bo nic nie otwieram.
No. A szybciej. Nie, chyba cię.
Miły jestem, co? <laughs>
No na pewno, miły.
O nie? No powiedz. Ty tam idziesz na środek, ja tu idę.
No chyba cię. Ja mam taki odrzut, że...
Widziałeś to? Tepłem się.
Pa, ja mam taki odrzut, że oni wylecą stąd do Warszawy. No kurde, ale ten berem, be, be, Bele mnie denerwuje. <laughs> To nawet nie wiedziałeś, kiedy zginąłeś.
Wiedziałem, bo się patrzyłem, czy on jeszcze... Boże, serio, on ten głupi gadżet ma.
Nie! Kto?
No. No ja... No ten pelek, kurna.
Przegramy przez tego Bele.
No patrz.
Pa! Pato!
Boże, kto się drze tam na osiedlu?
No! Masakra.
No szlak jasny to.
A ty myślisz, że co ja mam w nocy? Śpię i nagle... De, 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 de. Dobrze, leczysz mnie.
Ja cię? Od kiedy?
Od dzisiaj.
Lekarz y, powrócił.
Nie!
Ale nie w takim stanie, co wtedy.
Dobrze, odrzuciłem go. Nie!
Uleczę.
Bańka, bańka! Ej, widziałeś, jak to było zlagowane? Jeszcze pałką waliła tam. Patrz, moja bańka. Huj, leci! Trafiłem go, ko?
Nie.
Tak, trafiłem kogoś. Ult mi się nabił przez przypadek.
Właź tam.
Ale... Nie, my to przegramy! Huj!
Wygramy, wygramy. Mówię ci, wygramy. Boże, Wi-Fi nie mam.
No na pewno to wygram.
No sorry, nie mogę grać.
Czemu?
Sorry widzowie, ale ja Wi-Fi nie mam.
Hej! Hej! No! Ku... Bela mnie denerwuje.
Widzowie, ja Wi-Fi nie mam.
No widzowie, kończymy ten odcinek.
Gdybym miał Wi-Fi,
Subskrybujcie i żegnamy. Cześć.